Do atrakcyjnego, ale także bardzo ważnego dla układu tabeli w czołówce ligi spotkania doszło w sobotnie przedpołudnie w Częstochowie. Miejscowa Victoria mierzyła się ze Spartą Katowice. Gospodarze przygotowali następujący skład na ten pojedynek. W bramce z numerem pierwszym Margas, dalej z dwójką Błędowski, piątka Tomczyk, siedem Kiełkowicz, osiem Mazerant, jedenaście Krupa, trzynaście Przybylski, czternaście Figzał, piętnaście Włodarek, szesnaście Juchnik i siedemnaście Kowalski. Trenerem zespołu gospodarzy jest Adrian Pasieka. I czas na skład zespołu gości. W bramce z jedynką Kucharski, dalej czwórka Szary, pięć Krzyśków, siedem Paweł Mazurek, osiem Przybylski, dziewięć Mateusz Mazurek, trzynaście Torres, czternaście Łączek, siedemnaście Goncerz, dwadzieścia jeden Sobotka i dziewięćdziesiąt dwa Kędzierski. Trenerem zespołu gości w tym spotkaniu Kamil Androsiuk. Pojedynek wicelidera rozgrywek czwartej Ligi Śląskiej Grupy Pierwszej, czyli Wiktorii Częstochowa z czwartą w tabeli Spartą Katowice, zapowiadany był jako największy hit dwudziestej szóstej kolejki. Nie tylko dlatego, że grały ze sobą zespoły z czołówki, ale także dlatego, iż zarówno Wiktoria, jak i Sparta ciągle marzą o doścignięciu liderującej Podlesianki, a celem minimum jest zakończenie rozgrywek na podium. Jesienne starcie pomiędzy Spartą a Wiktorią zakończyło się hokejowym remisem cztery cztery, więc i tym razem kibice ostrzyli sobie zęby na atrakcyjne widowisko. Mecz jako sędzia główny poprowadził Michał Ficiński, a jako asystenci Michał Szreniawa oraz Kacper Kucharczak. Od początku do przodu ruszyli goście. Grzegorz Goncerz ładnie dograł do Bartłomieja Kędzierskiego, ale pierwsza akcja dla Sparty nie zakończyła się powodzeniem. Szybko chcieli odpowiedzieć częstochowianie. Mazerant zagrywa na prawe skrzydło, skąd nadchodzi dośrodkowanie, dociera piłka do Kiełkowicza, ale ten z bliskiej odległości przenosi ją nad poprzeczką. Długie podanie za linię obrony w kierunku Juchnika. Nie przecina tego podania Krzyśków. Bartosz Szary wprost pod nogi rywala. Jeszcze szansa dla gospodarzy. Michał Włodarek szuka pozycji do strzału. Piłka w rękach Kucharskiego. Spokojnie od własnej bramki chce grać Wiktoria Częstochowa. Eryk Krupa niezbyt dokładnie przechwytuje piłkę Bartłomiej Kędzierski. Kędzierski do Goncerza. Jego uderzenie zablokowane. Kędzierski także po rykoszecie. Ponownie Goncerz. To powinno być zero do jednego. Krzyśków dokładnie do Grzegorza Goncerza. Jest już przy piłce Mateusz Mazurek. Dośrodkowanie wprost na głowę Przybylskiego, ale ratuje swój zespół Mateusz Margas. Korner dla Sparty Katowice. Walczy tam w powietrzu o piłkę Torres. Gwizdek sędziego. Przewinienie na bramkarzu Wiktorii Częstochowa.
Odbiera piłkę Paweł Mazurek. Ta trafia do Kamila Łączka. Łączek indywidualnie schodzi do środka z problemami, ale ostatecznie skutecznie Margas. Utrzymuje się przy piłce Grzegorz Goncerz. Goncerz zagrywa do Pawła Mazurka. Paweł Mazurek. Ponownie Goncerz. Szybko z Przybylskim. Trochę przypadku. Wraca ta piłka do Goncerza i gol! Jak rasowy napastnik zachował się Grzegorz Goncerz. Czyhał na taką okazję. Liczył, że ta piłka do niego dotrze i dotarła. Goncerz pewnym strzałem z prostego podbicia daje prowadzenie Sparcie Katowice. trzydziesta pierwsza minuta spotkania. jeden do zera dla gości. Jeszcze raz zobaczmy, jak Mazurek dograł do Goncerza. Ten na jeden kontakt z Przybylskim. Piłka odbita od obrońcy. Grzegorz Goncerz opanowuje futbolówkę i trafia do siatki rywali. Tracą piłkę Częstochowianie. Przybylski do Kędzierskiego. Kędzierski. Zamieszanie w szesnastce gospodarzy. Jeszcze raz Bartłomiej Kędzierski. Nie ma gola w tej sytuacji. Kolejny atak gości. Ponownie do gry włączony Bartłomiej Kędzierski. Dużo akcji przechodzi przez tego zawodnika. Kędzierski wrzuca piłkę w pole karne. Jest tam na zamknięciu Mazurek. Zgranie do Radosława Krzyśkowa i mamy zero do dwóch. Świetnie tam walczył o utrzymanie tej piłki w boisku Mazurek. Zgrał ją idealnie do nadbiegającego Radosława Krzyśkowa, a ten pewnym strzałem podwyższa prowadzenie Sparty Katowice. To trzydziesta szósta minuta tego pojedynku, a my widzimy jeszcze raz dośrodkowanie Kędzierskiego, zgranie tej piłki przez Mazurka i uderzenie pod poprzeczkę niemalże Radosława Krzyśkowa. Z autu Sparta Katowice Paweł Mazurek podciągnął kilka metrów. Mateusz Mazurek szybko zagrywa piłkę zwrotną do Pawła Mazurka. Paweł Mazurek, piłka po rękach Margasa, jest tam Marcin Przybylski, spokojnie pakuje piłkę głową do bramki Wiktorii Częstochowa i gospodarze leżą na łopatkach. Świetne jedenaście minut w wykonaniu gości, trzy gole, przejęcie totalnej kontroli nad tym meczem i zapewnienie sobie spokoju na dalsze minuty tego pojedynku. Zupełnie rozbita Wiktoria Częstochowa w końcówce pierwszej połowy. Ostatnie kilkanaście minut, fantastyczna gra Sparty i trzy trafienia. Gwizdek sędziego do przerwy. Katowiczanie prowadzą trzy do zera. Bartosz Kucharski wdaje się w drybling z rywalem. Bramkarz Sparty Katowice musi uważać. Niedokładne to wybicie wprost pod nogi Marcina Kowalskiego. Rusza gracz Wiktorii. Wysokość pola karnego, strzał i niewiele pomylił się Kowalski. Ucieka lewą stroną kapitan Sparty, do niego podanie, Sobotka, dośrodkowanie w pole karne, nie sięga piłki Goncerz. Szansa na kolejne dogranie z drugiej strony boiska, ale zapadła decyzja o strzale, ostatecznie niecelnym. Z narożnika boiska Mazerant wybijają Spartanie. Kędzierski, szansa na kontrę dla zawodników gości. Zagrywa do przodu Kędzierski, pędzą do ataku Katowiczanie. Trzech na trzech. Może być bardzo groźnie pod bramką Wiktorii. Podłącza się jeszcze do ataku Mateusz Mazurek. Dostaje podanie, kapitalnie opanowuje piłkę i gol. Sparta cztery, Wiktoria Częstochowa zero. Ale szybko rozegrana ta kontra.
Niemal książkowo przez Spartę Katowice. Trójką najpierw wyruszyli do przodu Spartanie, później dołączył Mateusz Mazurek i ostatecznie to on wpisał się na listę strzelców. Zobaczmy jeszcze raz, jak szybko w tym ulewnym deszczu popędzili katowiczanie do przodu. Aleksander Januszkiewicz, bardzo przytomne zagranie nad obrońcami do Mateusza Mazurka, ten opanowuje futbolówkę i trafia do siatki Victorii Częstochowa. Próbują się ocknąć częstochowianie. Piątkowski chciał strzelić, ale odbita ta piłka trafia do Kowalskiego. Marcin Kowalski, dośrodkowanie w szesnastkę gości. Jest sporo miejsca na oddanie uderzenia. Nie daje się jednak zaskoczyć Bartosz Kucharski. sześćdziesiąta siódma minuta pojedynku. Mazerant, Marcin Kowalski. Świetne zagranie do Krawczyka, ale kapitalnie broni Bartosz Kucharski. Piłka jeszcze w grze, ale już wszystko wyjaśnione przez defensywę Sparty Katowice. Złe wyprowadzenie piłki przez zespół gospodarzy. Przejmuje ją Grzegorz Goncerz. Zobaczył wysuniętego bramkarza Wiktorii. Nie udała się jednak ta sztuka lobowania Margasa. Strata Goncerza. Ruszają zawodnicy z Częstochowy. Mateusz Skibiński wybija lekko piłkę Krzyśków, jednak pod nogi Piątkowskiego. Sprytne, nieprzyjemne uderzenie po mokrej murawie, ale ciągle zero po stronie gospodarzy. Jakub Matyja, Oskar Krawczyk, zagranie do Mateusza Pasiuka. Jeszcze włączył się w to wszystko Piątkowski. Piłka nad bramką Sparty Katowice. Szybko krąży piłka pomiędzy zawodnikami Sparty. Są już blisko pola karnego. Kędzierski szuka dobrej pozycji do strzału, trafia jednak we wbiegającego przed bramkę Grzegorza Goncerza. I akcja zakończona bez gola. Piątkowski szerzej do lewej strony. Otrzymuje Piątkowski piłkę zwrotną. Poradził sobie mimo ataku Łączka. Kiks Sarzały, Krzyśków. Ryzykownie, no ale na rzut rożny i nie ma bramki dla zespołu gospodarzy. Ambitnie walczą częstochowianie. Widać, jak szukają swoich okazji w tym spotkaniu. Matyja dwójkowo z Pasiukiem. Matyja do Krawczyka. Zagranie w pole karne, piłka odbita, dopada do niej Dawid Jargosz i jest honorowe trafienie dla Wiktorii Częstochowa. Pragnęli gospodarze tego gola, chcieli dać odrobinę radości swoim kibicom i zapracowali na tą bramkę w samej końcówce tego pojedynku. Zagranie w pole karne, tam nieudane przyjęcie przez jednego z zawodników Wiktorii. Piłka trafia do Jargosza i mamy cztery do jednego. Jeszcze raz w ataku Wiktoria Częstochowa. Środkiem boiska tym razem atakują gospodarze. Mateusz Skibiński. Skibiński ze strzałem, ale obok bramki Kucharskiego. Ponownie Wiktoria w ataku. Piątkowski odgrywa do partnera i od razu wychodzi na pozycję, ale nie doczekał się podania. Piłka daleko od bramki. Nie pozwalają Spartanie zbliżyć się rywalowi pod swoją bramkę. Trzymają ich na dystans, zmuszając do strzałów z daleka, a te nie sprawiają większych problemów Kucharskiemu. Minęły trzy doliczone minuty i kończy arbiter to spotkanie. Sparta Katowice zwycięża na trudnym terenie wicelidera czwartej ligi cztery do jednego i to teraz katowiczanie zajmują drugie miejsce w ligowej tabeli ze stratą siedmiu punktów do prowadzącej Podlesianki.
Victoria Częstochowa, Sparta Katowice jeden do czterech. Swoje kolejne spotkanie Sparta Katowice rozegra u siebie na Rapidzie osiemnastego maja o godzinie jedenastej. Zmierzy się ze Zniczem Kłobuck. Wszystkich kibiców zapraszamy na ten pojedynek.